W prawie polskim wyraźnie jest powiedziane, że ta szkoła, która funkcjonuje, to jest szkoła, która jest oparta o chrześcijański system wartości. I niby wszystko jest jasne i oczywiste. Ale mamy już sytuację taką, kiedy nauczyciele są wychowani, zwłaszcza w wyższych uczelniach, na wyższych uczelniach wykształceni, gdzie ta, tam panuje przecież ideologa, ideologia lewacka, już nawet nie lewicowa, lewacka. Ci nauczyciele, przechodząc szkolenia w wyższych uczelniach, niestety są nasiąknięci lewackimi ideologiami, a zwłaszcza tym, o którym dzisiaj mówimy, co jest bardzo niebezpieczne, a wiemy, że niebezpieczne, bo sprawdzone na Zachodzie, bo wiemy, czym skończyła się e, taka przemiana ludzi na Zachodzie, czyli mówimy o ideologii gender L G B T. Tej ideologii podporządkowany, podporządkowany chociażby cały Zachód Europy, Europy, do nas bardzo mocno, bardzo agresywnie wkracza. I przestawienie tego systemu wartości jest ogromne. To, co zapisane w prawie, nie jest tym samym, co jest przekazywane dzisiaj w szkołach. W dużej mierze do szkół dzisiaj również wkracza ideologia gender i L G B T. I to jest ogromne niebezpieczeństwo. Bardzo wielu nauczycieli, zwłaszcza młodych nauczycieli, zachłysnęło się wspaniałymi hasłami wolności, równości, takiej niezależności człowieka i pod hasełkami, że wszyscy powinniśmy się kochać, że wszyscy są godni miłości. Zapominamy o tym, że jednak są bardzo wyraźne w naszej kulturze, w naszej, w naszej filozofii chrześcijańskiej informacje i zasady, które trzeba przestrzegać. Tutaj zupełnie je odsunięto na bok, tak? I mówi się, że jeżeli dziecko ma być szczęśliwe, najpierw dziecko, potem dorosły, to powinny te osoby korzystać z, z wszelkich przejawów wolności, a szczególnie z nastawieniem jego życia seksualnego. I to, co jest najbardziej gorszące i wręcz powiedziałabym niszczące człowieka, to już jest pomysł taki, żeby wpajać od, od najmłodszych lat, kiedy tylko dziecko znajduje się w tym systemie prawnym przedszkolno-szkolnym, czyli żeby od najmłodszych dzieciom mówić, że to, co ich rodzice, To, co ich dziadkowie uważają za ważne, tak naprawdę ważne nie jest. Zostawiamy tradycje, zostawiamy nasze przekonania, naszą religię i teraz ty, człowieku, musisz się znaleźć, ty młody człowieku, musisz się znaleźć w tej rzeczywistości, która jest wokół, nie w sprzeczności, a w pełnej takiej no, współpracy. Więc co jest najważniejsze? No, twoja seksualność i twoje y, y, jakieś takie wyzwolenie z więzów obyczajowych. Y, I tutaj, jak zaczynamy o, o tym mówić, to jest takie bardzo y, agresywne wejście antydyskryminacyjnych, pod takim hasłem, antydyskryminacyjnych przekonań do tego młodego człowieka. Kiedy mu się mówi, że absolutnie nie ma żadnych stereotypów, żadnych stereotypów nie ma, nie ma ten człowiek przyjmować do siebie. Że szalenie ważne jest to, żeby skupił się na sobie, na swoim odczuwaniu przyjemności. A najłatwiej tą przyjemność uzyskać, kiedy zajmie się swoją seksualnością. Więc jeżeli on znajdzie w, na sobie, w swoim ciele, do tego są konkretne instrukcje, to, co jest miłe, to on powinien te miłe strefy oczywiście o nie zadbać i, i je jakoś stymulować. Równocześnie mówi się temu młodemu człowiekowi, że to, co słyszy w domu, to, co mówię, słyszy od swoich dziadków, to to, że jest kobieta i mężczyzna, rzecz, która od dawna jest oczywista, która <laughs> biologicznie jest naukowo przecież udowodniona, że to jest nieprawda. Czyli nie ma niczego, co by było stałego, do czego on mógłby się odnieść. To jest najpierw rozchwianie kompletne tego młodego człowieka, po to, żeby mu potem przekazać informacje, które są absolutnie sprzeczne z naturalnym biegiem rzeczy. To jest powiedzenie dziecku, że tak naprawdę, mimo że wygląda fizycznie na chłopca, to wcale nie musi się czuć jak chłopiec. To wcale nie znaczy, że jest chłopcem. Zadaje mu się pytania, czy przypadkiem nie czuje się bardziej kobietą, czy nie widzi w sobie jakichś takich cech, które pokazują, że tak naprawdę to on jest właśnie bardziej, bardziej kobiecy i nie pasuje do modelu mężczyzny. A w ogóle model mężczyzny to coś bardzo złego. A w ogóle rodzina, którą prezentują jego rodzice, to też jest coś bardzo złego. Bo każda rodzina, która składa się z mężczyzny, kobiety i dzieci, jest zalążkiem patologii. Tych patologii wymienia się ogromnie wiele. Zaczyna się od przemocy męskiej nad, nad kobietą, ale mówi się o, o alkoholizmie, mówi się o różnego rodzaju uzależnieniach i cały czas o tej niewoli. A teraz ty, człowieku, pamiętaj, że to, co jest najważniejsze, to twój dobrostan. To jest też takie słowo, które jest utworzone specjalnie na ten cel. Ta cała nowomowa, ta cała otoczka zmieniająca wszelkie, wszelkie pojęcia jest szalenie istotna. Więc ty musisz zadbać o ten swój dobrostan. Wszystko, co ci przeszkadza, musisz usunąć. Idąc dalej tą myślą, jest wyraźnie wskazane. Jak będziesz większy, jakby przypadkiem przy tych twoich seksualnych eksperymentach, do których cię namawiam, bo przecież musisz wiedzieć, kim jesteś, więc eksperymentuj z każdym, kto ci się spodoba. Może być to osoba starsza, może być to twój kolega, może być to twoja koleżanka. Musisz sprawdzić, kim jesteś, gdzie tą przyjemność największą będziesz posiadał. Więc jako ten człowiek masz, masz po prostu zadbać tylko o siebie. I z całą pewnością nie możesz odtwarzać tego, co było określane w tym momencie patologią. I jeszcze jest jedna bardzo ważna kwestia, kwestia tej tolerancji, tak? Szeroko rozumianej. To jest też słowo klucz. Cały czas jest mowa o tolerancji, ale zgodnie z tą wskazówką Herberta Marcusego, który mówi o tolerancji, nazywając ją represywną, jest to wybranie tylko pewnych elementów tolerancji. Jeżeli ktoś się z tobą zgadza, z tym twoim pojęciem wolności wszelakiej, to w porządku, ale każdy, kto ma inne od ciebie zdanie, kto każe ci pomyśleć, kto każe ci pewne rzeczy zanalizować, jest twoim wrogiem. I tu już o tolerancji nie ma mowy. Ci, którzy nas afirmują, w porządku. Ci, którzy cokolwiek mają jakiekolwiek wątpliwości co do, co do naszego zachowania, to jest wróg. Jego tolerować nie można. Tak zmienia się słownik, zmienia się postawa człowieka, doprowadza się do tego, że ten młody człowiek jest wręcz namawiany do pewnego rodzaju ekshibicjonizmu, do formułowania jasnego swojego zdania, obojętnie na, na jakich podstawach jest on, to, to zdanie uformowane. Bardzo często jest tak, że ten młody człowiek naprawdę nie ma żadnej wiedzy, żadnej, ale wie jedno, wszystko mu wolno, tylko uwaga, uważaj młody człowieku, nie bądź jak twoi rodzice, nie bądź jak twoi dziadkowie, nie bądź jak ta cała historia, której się uczysz i która jest historią wielkiego męczeństwa. Ty masz żyć wygodnie. Do czego to doprowadza? No do tego, że ten młody człowiek nie będzie na pewno zainteresowany tym, żeby tworzyć rodzinę, która niesie za sobą trud, żeby rodzić dzieci, bo to też jest bardzo poważny trud. Nie będzie zainteresowany odtwarzaniem pokoleń i funkcjonowaniem państwa, bo to wymaga przecież trudu, a on ma mieć łatwe życie. Do takiego łatwego życia ludzi się namawia i żeby odpowiednio jeszcze go do tego motywować, to stosuje się różnego rodzaju wybiegi typu straszenie, tak? Straszy się, straszy się tym, co my dzisiaj uważamy za normalność, straszy się, że no, w takim społeczeństwie, jakie było kiedyś, Żyć jest niewygodnie. Mówi się człowiekowi, dalej mówiąc o, te, o tej wolności, wskazuje mu się wyraźnie na jakieś zagrożenia, często po prostu wymyślone, typu klimatyczne, ekologiczne. Podsyca się taki wielki strach w człowieku po to, żeby go cały czas z tej trudnej sfery usuwać i mówić: wybieraj tylko i wyłącznie swoje, swoją, swoją wygodę. To jest kwestia takiego też no, do kanału, że tak powiem, wąskiego prowadzenia człowieka, mówiąca o tym właśnie, że pamiętaj, że pięćdziesiąt sześć płci jest co najmniej w tej chwili funkcjonujących, gdzieś zapisanych, więc ty, ty sobie wybieraj, ty sobie wybieraj i ty mów, że tak wolno. To i pamiętaj, że możesz z tym się pokazywać. Stąd te wszystkie parady dumy, tak zwane, tak, gejowskiej dumy, kiedy ludzie wychodzą na ulicę w obscenicznych strojach, często bardzo obscenicznie się zachowujący i każdy, kto idzie inny, nie z tej grupy, poboczem i widzi ty, tych ludzi i zastanawia się, co to się dzieje, jak można w ogóle w ten sposób się zachowywać, jest wrogiem. Jest wrogiem, bo on tu już nie pasuje, bo on chce tą moją wolność gdzieś y, y, ubrać w, jakieś, w, jakie, w jakąś taką sztampę, a my nie będziemy od tego.